E, Kiedy trojaczki przyszły na świat?
Bo prawie na Mikołaja.
O, trochę, o jeden dzień spóźniony, ale prezent był taki dość niesamowity. <laughs>
Mhm. A spodziewali się Państwo, że to będzie ciąża mnoga?
Nie, raczej nic tego na to nie wskazywało.
Jak Państwo dbają e, o takie małe krówki po porodzie, że wyglądają tak dobrze jak te tutaj?
No najważniejsze jest, są pierwsze godziny, żeby cielaka osuszyć, napoić siarą, żeby by miał siłę na, na dalsze życie, żeby mu się chciało żyć.
A czy krowa, e, która urodziła te trojaczki, jest w jakiś sposób wyjątkowa?
No myślę, że jest to taka jedna z przeciętnych krów, nie, nie wyróżnia się tam jakąś szczególną wydajnością. Zwykła, prosta krowa.
Jaka nagroda dla krówki?
No myślę, że będziemy się starać o nią tu jakoś lepiej dbać, żeby się miała tutaj dobrze. No myślę, że ta marchewka jej nie wystarczy, będzie trzeba się postarać o coś lepszego dla niej.
E, Czy trojaczki mają już jakieś imiona?
Poza tymi numerkami, poza tymi numerkami na uszach to tak szczególnie nie, nie nazywamy.
Oj, dzieci, dzieci im takie wymyślają imiona, że po prostu...
Przeważnie jałówki te małe mają imiona po rodzicach. Także wtedy jest prosto zapamiętać, która sztuka od której pochodzi i dzieciom skończyły się po prostu pomysły na imiona już <laughs> dla tych sztuk.
Nie będzie dalej.
Chodź, okręcimy cię, jak już pozowanie, to pozowanie.
Dawaj, mordkę tu.
Tak, głowa do przodu. Te nóżki, bo tak krzywo stoisz, no.
Jałówka była ostatnia, więc...